Porozmawiamy dzisiaj troszkę o rytmie okołodobowym i o tym, kiedy warto kłaść się spać. Jest to szczególnie istotne teraz latem, kiedy pogoda zachęca nas do wieczornych spacerów, do długich wycieczek, spędzania czasu przy grillu ze znajomymi, oglądania filmów. No na pewno nie do tego, żeby kłaść się spać tak wcześnie, jak pewnie większość z nas robiła jeszcze kilka miesięcy temu. I to jest naturalne. Zgodnie z medycyną chińską nasze ciało odpowiada na to, co dzieje się w świecie. I co ciekawe, już w starożytnych podręcznikach medycyny chińskiej pisano, kiedy należy kłaść się spać i kiedy należy wstawać o poranku w różnych porach roku. Właśnie to było ważne. Dawno, dawno temu, kiedy nie było jeszcze światła, nie było prądu, nie można było regulować sobie swojej aktywności w taki sposób. Całą naszą aktywność regulował świat zewnętrzny, czyli słońce. Najczęściej mówiło się, że ludzie wstawali wraz ze wschodem słońca, no i kładli się tuż po jego zachodzie i my teraz możemy się domyślać, że być może w tych dawnych czasach ludzie wcale nie chodzili spać o godzinie 16 czy 17, tak jak słońce zachodzi w Polsce w zimie, ale na pewno bliżej lata robili właśnie w ten sposób. W medycynie chińskiej rytmy roczne i rytmy okołodobowe i w zasadzie wszelkie rytmy, bo właśnie cykliczność się w niej podkreśla, są bardzo, ale to bardzo istotne. Nasz rytm roczny reguluje słońce. Rzeczywiście w zimie powinniśmy kłaść się spać wcześniej i wstawać późno, a w lecie możemy wstawać wcześniej wraz ze wschodem słońca i kłaść się spać znacznie później niż w zimowych miesiącach roku, ale nie aż tak późno, jak przywykliśmy to robić obecnie. I powiem na swoim przykładzie. Rzeczywiście, kiedy tylko przychodzi lato, dużo łatwiej jest mi wstawać o 5 czy 6 nad ranem, co absolutnie nie do pomyślenia jest dla mnie w zimie. I zawsze, kiedy lato się kończy, ja postanawiam sobie, że tak, taka byłam produktywna, codzienne poranne pobudki, ćwiczenia, planowanie, czytanie, że utrzymam to przez resztę roku. I przychodzi jesień, przychodzi zima i nie utrzymuję, bo naturalne jest, że wtedy jest chłodno, człowiek chowa się w sobie, chowa się w domu, no i po prostu potrzebuje więcej snu. Wobec tego, kiedy kłaść się spać i na co my możemy pozwolić sobie latem? Tutaj w medycynie chińskiej z pomocą przychodzi tak zwany zegar obiegu energii, czyli zegar, który reguluje nasze rytmy okołodobowe, a raczej opisuje je. I to jest bardzo ciekawe, że już tysiące lat temu, kiedy rozwijała się medycyna chińska, taki temat jak temat rytmu okołodobowego w ogóle był poruszany. Kiedy rozwijała się medycyna chińska, Chińczycy obserwowali świat. Oni mówili, że to, co się dzieje z nami, jest odbiciem tego, co dzieje się w przyrodzie i my powinniśmy bezpośrednio reagować na takie zmiany zachodzące w świecie. I wyznaczoną godziną na sen, wedle chińskich tekstów, była godzina 23.
Zawsze, jeżeli nawet teraz pójdziecie do akupunkturzysty czy terapeuty medycyny chińskiej, powiem Wam, że warto chodzić spać o 22, na pewno nie później, tak żeby koło 23 zasnąć. Dlatego, że 23 do 1 w nocy, potem 1 do 3 w nocy, to jest taki czas, kiedy my faktycznie powinniśmy zasnąć, powoli wchodzić w fazę snu głębokiego. Chińczycy opisywali ten czas jako ten, kiedy krew wędruje do wątroby, kiedy jest w niej oczyszczana i kiedy nasz cały organizm się regeneruje. I teraz współcześnie my możemy popatrzeć na te zalecenia przez pryzmat naszej aktualnej zachodniej akademickiej wiedzy i stwierdzić, że to wszystko, te wszystkie opisy o regeneracji energii, te wszystkie opisy o krwi, która wraca do wątroby, one rzeczywiście mają odzwierciedlenie w fizjologii. No i przede wszystkim mają odzwierciedlenie w tym, co dzieje się w układzie hormonalnym. Późno w nocy, im bliżej północy, spada poziom kortyzolu, czyli tego hormonu, który związany jest z naszą aktywnością, pobudzeniem, a także ze stresem. Jego najniższy poziom przypada właśnie na godzinę 23, 24, dlatego o tej porze robimy właśnie badania nocnego kortyzolu we krwi, a także w ślinie. Natomiast najwyższy poziom, pik, przypada na godzinę około 6 do 8 rano i w naszym ciele to właśnie hormony wyznaczają rytm okołodobowy, więc tutaj mamy już jedną wskazówkę, która mówi nam, że rzeczywiście okolica 22, 23 to jest właściwy czas na udanie się na spoczynek i okolica 6 rano do 8 rano to jest właściwy czas na to, żeby się obudzić. Ale czy mamy jeszcze takie wskazówki? Jak najbardziej. I one też opierają się o funkcjonowanie układu hormonalnego, w którym mamy taki bardzo ważny hormon snu, melatoninę, który odpowiada za to, że po prostu dobrze śpimy, głęboko śpimy i się regenerujemy. No i oczywiście najwyższy poziom tego hormonu też przypada na godziny nocne. I jaka z tego płynie nauka? Z tego płynie taka nauka, że my nie do końca możemy wyspać się na zapas, to znaczy pewnie ze swoich doświadczeń z lat wcześniejszych wiecie, że jest to wręcz niemożliwe. My nie możemy odespać na zaś. Pewnie wielu z Was próbowało to zrobić, chociażby przed Sylwestrem, pospać w ciągu dnia, żeby dłużej nie spać w nocy. No i wiemy, że na kolejny dzień my jesteśmy tak samo zmęczeni, jak gdybyśmy poprzedniego dnia nie spali w ogóle. Właśnie dlatego, że sen nocny nie równa się temu, jak śpimy w ciągu dnia. W ciągu dnia, jeżeli śpimy, zwykle to są krótsze drzemki, takie może maksymalnie 2-3 godzinne. I dla wielu z nas to nie wystarcza, żeby rzeczywiście zapaść w głęboką fazę snu, a co dopiero do tego, żeby tych głębokich faz snu było kilka, tak jak to się dzieje w ciągu nocy.
Ale jest jeszcze jedna przyczyna, jeszcze jedno potwierdzenie, dlaczego Chińczycy mieli rację. I tu chcę się odnieść do tego stwierdzenia, że krew wraca do wątroby i się w niej regeneruje. I może my teraz sobie myślimy, ale jak to? Przecież krew krąży w całym ciele, ona i w ciągu dnia krąży w całym ciele, i w nocy krąży w całym ciele. To o co tutaj chodzi z tą wątrobą? I chodzi tutaj o to, że kiedy my śpimy w nocy, rzeczywiście najwięcej krwi znajduje się w wątrobie. I ważna informacja jest taka, że nie tylko wtedy. Po prostu wątroba to jest taki ogromny, bogaty, ukrwiony organ. To też jest najcieplejszy narząd w naszym organizmie, w którym tej krwi znajduje się najwięcej. I dlaczego my mówimy, że w nocy jest jej więcej niż w dzień? Dlatego, że krew wędruje tam, gdzie jest największe zapotrzebowanie, czyli jeżeli na przykład ćwiczymy, to zwiększona ilość krwi płynie do mięśni, a jeżeli spożyliśmy posiłek, to zwiększona ilość krwi płynie do przewodu pokarmowego, tak żeby to, co zostało spożyte, wchłonąć, no i później rozdystrybuować do odpowiednich komórek. Więc w nocy, kiedy my nie poruszamy się, kiedy my nie jesteśmy zajęci trawieniem, rzeczywiście ta duża ilość krwi może trafić do wątroby i pozostawać w niej. I tak się składa, że wątroba rzeczywiście zajmuje się detoksykacją, rzeczywiście zajmuje się oczyszczaniem i te wszystkie procesy w nocy zachodzą bardzo intensywnie. I sen nocny jest rzeczywiście bardzo ważny, dlatego że nieważne jak długo będziemy spać później, nieważne czy po zerwanej nocy, jeżeli pójdziecie spać o drugiej czy o trzeciej, będziecie następnego dnia spać do 9, 10, 11 czy do drugiej i tak nie będziecie tak samo zregenerowani jak dnia poprzedniego, dlatego że my w swoim ciele, całe nasze ciało, nasze komórki, nasze hormony pamiętają rytm dobowy. Jeżeli następnego dnia obudzicie się o 11, 12, 1, to nie sprawi, że wtedy będziecie mieć najwyższy poziom kortyzolu. To nie sprawi, że będziecie wtedy gotowi do działania, wręcz przeciwnie, prawdopodobnie będziecie rozbici, bo sobie ten rytm zaburzyliście. I niestety fakty w naszym ciele są takie, że im jesteśmy młodsi, tym lepiej tolerujemy, a im jesteśmy starsi, tym gorzej tolerujemy zerwane noce i wszelkie odstępstwa od rytmu dobowego. Medycyna chińska daje bardzo ciekawe wskazówki, w jaki sposób możemy ten rytm dobowy regulować. Zachęcam do tego, żeby zwłaszcza teraz w lecie badać siebie, sprawdzać, jak to jest, jak się czujecie zależnie od tego, o jakiej porze poszliście spać i wdrażać w życie te wskazówki, którymi dzielę się z Wami na kanale.